Siemanko, z tej strony Marek, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, jestem na The Wallsach. Lol, nie złapałem żadnej skrzyni. Yy... Na The Wallsach na serwerze m c kropka craft games kropka p l. I P oczywiście będziecie mieli w opisie tego filmu tam poniżej. Ale jeszcze na niego nie wchodźcie, tylko oglądajcie do końca oczywiście. Kurde, słaba skrzynia, trochę pereł. No i te trochę dwie. Więc nawet trochę to za dużo powiedziane. Co ja piecyk wezmę? O, jabłka w środku, nice. Ogarnę sobie to siano stąd i, i idziemy kopać. To jest pierwszy odcinek The Walls w ogóle na moim kanale, więc, yy, więc mam nadzieję, że tak dobrze zacznę i wygram tą arenę. Tam chyba nic już nie ma. I myślę, że teraz jak nie mam Super V I P-a, to yy, nie będę się bardzo tam zakopywał. Właśnie jako Super V I P sobie tam nazbierałem sporo monet. I wiecie, kupiłem sobie stałą perłę na Skywarsach, stałe, stałego super skoczka też na Skywarsach, no i, i stałego koksa tutaj. Miałem taki dylemat, czy kupić y, stały Fire Aspect, żelazny miecz, czy, czy koksa, ale na live mi doradziliście, że koksa lepiej, więc, więc wam zaufałem i, i, i mam nadzieję, że na dobre mi to wyjdzie. Mhm. Mam już tutaj piec gotowy, więc yy, z tym nie powinno być problemu i właśnie drewna nie mam. To tu mi się będzie przepalało, a ja w tym czasie sobie wyjdę szybko po drewno. Czy wyjdę tędy? O, udało się. Właśnie już mi ferie mijają powoli niestety. Więc słabiutko. E, tam rekolekcje niedługo też coś tam słyszałem, że mają być, więc spoko. Więc jakoś to przetrwam. Ale musicie mnie wspierać na pewno. A, trap chest. Te trap chesty tutaj to są wszędzie po prostu. Fajnie jakby chociaż coś było w tym trap chestie, a nie taki całkowicie pusty. Mięso sobie przepalę tak, żebym miał później co jeść. Już jabłka mam w sumie, ale to... Jabłka to można też na złoto, złote jabłka zmienić i wiecie. No tak to tu będę miał to mięso i na spokojnie sobie będę mógł je jeść.
Dobra, robimy sobie żelazny kilof i zaraz będziemy polować na diaksy. Tak. Hmm. Wiecie co? Może sobie zrobię jakiś ukryty piecyk tutaj, bo wiem, że już nie mam zabezpieczonego. Hmm. No bo teraz mogę tylko jeden zabezpieczony mieć. A to może sobie jakiś tutaj postawię taki piecyk, żeby złoto sobie ewentualnie przepalić. Myślę, że to będzie dobry pomysł, jak nie mam chwilowo tego super V I P a, bo niedługo pewnie znowu go będę miał, może jakiegoś vouchera złapię albo, albo kupię po prostu. Wow! Właśnie też jak byłem tym super V I P-em, to sobie nie wykorzystałem tego, zawsze jako górnik grałem, a przecież mogłem sobie jako łucznik i to byłoby spoko, ale to... Ale nie wiem. Nie, mi się wydaje, że jednak jako ten łucznik to tam później się jest takim free killem totalnym. O. Dobra, to to kopanie wam wytnę. Kopiemy, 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 ciągle kopiemy. I żadnego diaksa. O, diament! Jest, jest, jest! Wow. Bym, bym zginął. Tego bym bardzo, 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 bardzo nie chciał. Świnka tańczy na górze tam, a ja wciąż kopię. Tak. Ale już trochę żelaza mam, więc, więc myślę, że nie będzie problemu teraz. Padł mi kilof. I tylko jeden diaks. Bardzo, bardzo źle. Ale może teraz... Może teraz mi się uda. Może ten kilof mi przyniesie więcej szczęścia. Oby. Trzymajcie kciuki. Dajcie mi diaksa. Diaksa mi dajcie, proszę. Diaksa mi dajcie. Dawać mi diaksa. Zrobię sobie drugi piec, żeby, żeby sobie trochę złota przepalić, tak na wszelki wypadek, jakby mi, wiecie, żelaza nie wystarczyło, albo po prostu, żeby sobie złote jabłka zrobić. I wciąż kopię. I ni widu, ni słychu po tym diaksie moim. No i wciąż nie ma. Jejku, żelazem zastawiłem, ale to tam na bogato. Ktoś napisał, kto chce cztery diaksy. Tep. Nie mamy z V I P-a. Więc nie tepnę. Ty do mnie, ziomuś, się tepnij, żebyś, jeżeli chcesz mi dać. Pięć kili, wow. To nieźle, nieźle.
Jednak coś tam daje bycie tym łucznikiem. Muszę powiedzieć. Dobra, wiecie co? Robię sobie żelazny miecz. Trudno. Może uda mi się kogoś zabić i wiecie, i sobie po prostu zdobędę tego diaksa. O! Zdobędę tego diaksa i, i sobie zrobię diaksowy. Hmm, dobra. Idę na górę, zjem mięso i ciśniemy. Teraz w jakiej ja jestem? W żółtych, spoko. Może na jakiegoś frikila do kopalni pójdę. Oby był. O, tam jest dwóch. Chociaż ja też nie jestem jakiś mega uzbrojony taki, ale mam koksa jakby co. Na wszelki wypadek. Hmm. No nie ma tu nikogo. Serio. Jak tam wejść? Jak on tu wszedł? O, widzę jego dziurkę. What? Co tu się dzieje? LOL. A to jest żółty, przecież to jest mój ziom. O, what? Co to się stało? Koksa! Lol, jak zlagowało. Ale ja mam koksa, więc mi się nic nie stało. Tego ziomala. Lol, jeszcze jedną skorzystam. Lol, zab zab zabiłem go wreszcie. What the fuck, co tu się działo? O, mam prot. Lol, sharpness jeden, sharpness dwa nawet i fire aspect. O lol. Dobra. Jednak koks, koks zawsze spoko. Yy, zobacz jak tam ci moi. Lol, w pajęczynę wpadłem, dobra. Uratowałem się. Mam czterdzieści dwa złote jabłka, what the fuck. Dobra, hełmik prot sobie. Mam osiem diaksów, lol. Zrobię sobie diaksową klatę. I git. Patrz, jaki jestem wykokszony teraz. A ledwo co w ogóle zdążyłem na start, nawet na start. O, żółty to jest ze mną. Ten ziomuś jest na koksie, tak mi się wydaje. Masz jabłka, ziomuś. <laughs> Ulecz się, ulecz się. Dobra, i ciśniemy. O, tam widzę jakiegoś zioma.
Gdzieś perłę rzucił. Nie wiem, gdzie jest teraz on. What? What? Skąd? Na koksie jest chyba, tak mi się wydaje. Perło! Perło, proszę. O lol. Jaki fart. Joj! Jakie to było koksowe. Koksiarskie. Wykoks... To było pro po prostu. Ziomy, widzieliście to? On tak się na mnie nacharcił, tak chciał mnie zabić i proszę. Dwa koksy ma jeszcze, lol. Dlaczego on go nie zjadł? Nie wiem, nie wiem, ale to już ja się powinienem cieszyć, tak? Mm, dajcie mi te diaksy. O, osiem diaksów kolejne. To spodnie chyba zrobimy, ziomale, co wy na to? Tylko jakiś crafting by się przydał. Mam dechy. Lol, nie to. Diaksowe spodnie. Ziomale, jestem wykokszony teraz. Dobra, mam moje spodnie, super. Ło, mega runda, mega, naprawdę. Ilu nas jest? O, dużo niebieskich. Ten anim gniwek, gdzie wiem, gdzie on... O, jakiś ziomuś. O, free kill. Free kill będzie? Kurde, jak tak stał, mogłem go jakoś... Krowo nie podpowiedz mu, że jestem za nim. Koksa zjem, na wszelki wypadek. On sam siebie, sam siebie wysadzisz zaraz, ziomuś. On też jest na koksie? Lol, nie był na koksie, no to super. Nie miał koksa, więc git. Kolejny kill, więc całkiem dobra runda. Ci niebiescy. Dobra, już mi się skończył koks. Więc mam jeszcze jednego. Czyżby tam na górze ktoś był? Żeby ten mój nie zginął, to, to już może nam się uda wygrać, bo ja mam całkiem sporo, mam trzy. Jeszcze jeden diaks i zro-, sobie zło-, zrobię diaksowe budki. Tylko, tylko gdzie są gracze? Minuta do deathmatchu. O, tam to się koksy przydadzą. Zjem sobie zwykłe złote.
Zobaczę, może tu coś będzie ciekawego. Złote jabłko. Sharpness jeden to słaby. Trochę strzał też słabo. Sharpness jeden i strzały. T N T i strzały. Tam na dole są. Nie wiem, chyba opłaca się do nich wybrać tam jeszcze na dół. Chociaż dwóch ich tam jest. Hmm. Nie wiem. Wolałbym do kogoś na górze tutaj. Tego czerwonego bym chciał znaleźć bardzo. Tam na górze wyczuwam, że ktoś jednak jest i tam na shifcie sobie jest przyczajony taki. Nie, nie będę już do tamtych ziomali szedł. Czekam na deathmatcha. Ech. Ktoś został zbanowany. Dobra, start. Dobra. Musimy czekać, czekamy. O tam i... O ten, tego ziomala trzeba zabić. Na koksach! Na koksach są tu wszyscy, lol. Lol. Ja ucieknę może od pola bitwy tam. No, perło, dlaczego mnie nie tepnęłaś tutaj? A nie mam strzał. Na koksie! On też jest na koksie, ale mu się zaraz powinien skończyć. Bo zjadł go szybciej niż... Nie, nie zabierz mi. To jest mój, mój kill. Dobra. Ten ziom, temu ziomowi się powinien skończyć. Dobra, skończył mu się. Temu też się... On też nie ma koksa już. Lol. Tą perłą go... Nie zdążysz! Kurde, zdążył, fuck. Uciekam. Dobra, jeszcze mu się nie skończył. Perło! Dlaczego mnie, perło, nie ratujesz? A, już widzę dlaczego. Jestem sam na sam z nim, lol. Jak ci niebiescy padli? Zaraz mu się powinien skończyć ten koks. Dobra, uleczę się tutaj trochę.
Dobra. Nie masz koksa, ziom. Wow, zabiję go, zabiję, zabiję. On nie ma już koksa, nie ma koksa, nie ma koksa! Wow! Zabiję, zabiję, zabiję! Jest! Jest, ziomale, udało mi się wygrać. LOL! Pięciu graczy zabiłem i czterdzieści monet zdobyłem, więc naprawdę zarąbista rundka. No to miło mi, że ze mną byliście tutaj, że mnie wspieraliście. Za, za to, że takiego koksa rozwaliłem, naprawdę kciuki w górę muszą być. Dobijmy do dwudziestu kciuków w górę może, co wy na to? No to cóż, ziomale, no to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i dobijmy do dwudziestu. Za tą mega super epic rundę. Naprawdę, naprawdę. To była moja najlepsza runda ever chyba. Najpierw tak ledwo co, wiecie, wydostałem się dopiero, a, a później tak przykoksiłem. No dobra, no to bez zbędnego pitolenia kończymy. Cześć, do usłyszenia.